Dzień dobry wszystkim. Ja nazywam się Grzegorz Więcław i jestem psychologiem sportu. Niestety dzisiaj nie mogę być z Państwem osobiście na konferencji Filmowe Psychotropy. Niemniej jednak nie wyobrażałem sobie, żeby nie zaprezentować tego, co złożyłem w abstrakcie. I dlatego bardzo dziękuję organizatorom za możliwość przygotowania prezentacji w formie filmowej. Dzisiaj zaprezentuję, w jaki sposób na co dzień łączę trzy moje olbrzymie pasje, mianowicie psychologię, sport i kinematografię. Mam nadzieję, że w wyczerpujący sposób odpowiem na pytanie, jak wykorzystać film w świecie sportu, albo przynajmniej w jaki sposób robię to ja jako psycholog praktyk. Ja jestem człowiekiem, który praktycznie całe swoje akademickie życie spędził za granicą. Psychologię kończyłem na Uniwersytecie Simona Frasera w Vancouver w Kanadzie, a psychologię sportu i aktywności fizycznej w Finlandii. I po tych doświadczeniach zagranicznych zdecydowałem się na powrót do Polski po to, żeby móc wspierać i dostarczać użyteczną wiedzę polskim organizacjom sportowym, zawodnikom, a także trenerom i rodzicom. Od 7 lat jestem praktykiem pełną gębą, można powiedzieć na cały etat, chociaż etatów w psychologii sportu akurat brakuje, natomiast jest to moje główne zajęcie i obecnie pracuję w takich czterech najważniejszych projektach. Po pierwsze, jestem psychologiem przy reprezentacji Polski w rugby na wózkach, która obecnie przygotowuje się do Mistrzostw Europy, które będą w sierpniu w Danii. Jestem także psychologiem przy Akademii Ekstraklasowego Piasta Gliwice. To są młodzi piłkarze, chociaż tam przede wszystkim pracuję z trenerami, a także z rodzicami młodych adeptów piłki. I wreszcie jestem też psychologiem przy Ośrodku Szkolenia Piłki Ręcznej, chociaż też tutaj bardziej należałoby powiedzieć, że jestem nauczycielem psychologii sportu, gdyż jako psycholog uczę przedmiotu o autorskiej podstawie programowej i o tym też dzisiaj będę mówić w prezentacji. Ta czwarta część mojej obecnej pracy, ten czwarty obszar, to oczywiście prowadzenie gabinetu, w którym przyjmuję zawodników, trenerów, i również rodziców. I dzięki wiedzy, doświadczeniu z zakresu psychologii sportu staram się wspierać moich klientów w osiąganiu coraz lepszych wyników, a także zadbać o ich dobrostan psychofizyczny. Od czego się zaczęła w ogóle moja przygoda z filmem w sporcie? Zaczęła się oczywiście od pokoju w akademiku, w którym <laughs> jako student organizowałem takie cotygodniowe wieczorki filmowe i zapraszałem na nie kolegów z roku, a także innych mieszkańców mojego budynku akademika. I w pewnym momencie te wieczorki rozrosły się tak bardzo, że musieliśmy wynająć taką wspólną salę, w której dzięki rzutnikowi wyświetlaliśmy różnego rodzaju filmy sportowe z różnych stron świata. I oczywiście po każdej projekcji toczyła się żywiołowa dyskusja i staraliśmy się też wyłapywać te aspekty psychologiczne, które wydawały nam się istotne. Ta przygoda z filmem w akademiku potem przerodziła się w konkretny projekt, kiedy wróciłem do Polski i zacząłem współpracować z takim dużym magazynem dla trenerów, instruktorów i nauczycieli WF. Zaproponowałem pisanie takiej kolumny, którą nazwałem Filmoteka Trenera. I była to seria artykułów pod takim roboczym hasłem, łacińską maksymą verba docent exempla trahunt, czyli słowa uczą, a przykłady pociągają. I idea była taka, żeby pokazać trenerom i nauczycielom wychowania fizycznego różnego rodzaju filmy do wykorzystania w ich codziennej pracy lub też we własnym samodoskonaleniu. Kolumna ukazywała się przez prawie 2 lata, między 2013 a 2015 rokiem i każdy artykuł zestawiał dwa filmy, które łączył jakiś motyw przewodni, a ja jako psycholog pokazywałem przede wszystkim te aspekty przygotowania mentalnego, relacji międzyludzkich, czy też różnego rodzaju techniki psychologiczne, które można wykorzystać w treningu.
Niestety projekt się skończył przez to, że zmieniła się redakcja i ta filmoteka trenera nie pasowała nowemu składowi wydawniczemu. Niemniej jednak wspominam bardzo ciepło pisanie tych artykułów. Kiedy w 2014 roku zostałem poproszony o napisanie podstawy programowej dla Szkoły Mistrzostwa Sportowego w Gliwicach, przy której działa właśnie ośrodek szkolenia piłki ręcznej, no to nie wyobrażałem sobie, żeby w tej podstawie programowej nie zawrzeć wartościowych pozycji filmowych. I ja uczę tego przedmiotu pod tytułem Psychologia sportu obecnie na czwartym etapie edukacyjnym. Teraz to się oczywiście pozmienia wraz z reformą, ale to były dwie ostatnie klasy liceum i realizowałem około 120 godzin na przestrzeni tych klas. Pracujemy od 2015 roku i tak jak widzicie Państwo na slajdzie, jest to przedmiot uzupełniający, czyli to nie są zajęcia dodatkowe, to jest przedmiot, który jest wpisany w siatkę godzin, z którego uczniowie, zawodnicy dostają ocenę. Ta ocena nomen omen jest nawet na świadectwie dojrzałości, więc jest to coś, co dyrekcja potraktowała bardzo poważnie i według niej, według też nauczycieli, trenerów, taki przedmiot miał dużą wartość. Ja w ramach tego przedmiotu pokazuję filmy i na podstawie tych projekcji rozpoczynamy trening określonych umiejętności mentalnych lub też wchodzimy w dyskusję na różne ważne tematy. I tutaj pokazuję kilka takich propozycji filmowych, które właśnie zawierają się w moim programie nauczania. Pierwszą z nich jest bajka na fali o surfujących pingwinach, z której korzystam jako wprowadzenie do modułu o motywacji i zaangażowaniu. Tak naprawdę nie znam lepszego sposobu na zilustrowanie, jaka jest różnica między motywacją wewnętrzną i zewnętrzną niż ta bajka. Niezależnie od tego, czy pracuję z dziećmi, młodzieżą czy dorosłymi. Zobaczcie koniecznie, jeśli nie widzieliście. Drugą bajką, z której korzystam w ramach programu w szkole, jest oczywiście W głowie się nie mieści, która pewnie jest Państwu znana. Historia o takiej młodej zawodniczce hokeja, która w wieku 12 lat wyprowadza się z rodzicami i zaczynają się tam emocjonalne perypetie. Bardzo fajny film, z którego korzystam w kontekście samoregulacji, radzenia sobie z emocjami, budowania jakiejś takiej świadomości emocjonalnej na boisku i poza nim. Dalej mamy film Siła Spokoju, który też jest takim klasykiem, jeśli chodzi o filmy związane z psychologią sportu. Bardzo fajnie wpisuje się w obecny nurt uważności i mindfulness, który powoli, no, przynajmniej w psychologii sportu, no, mocno odznacza swoje oddziaływanie. Dalej mamy dwa polskie filmy dokumentalne, które uważam, że są fantastycznie zrobione i też mają bardzo dobry przekaz dla sportowców i nie tylko. Pierwszy z nich to 110%. Mój absolutny faworyt, jeśli chodzi o film dokumentalny o sportowcach. Ilustruje 14 czy 15 polskich zawodników ze światowego topu w różnych dyscyplinach, którzy pokazują swoje życie podczas zawodów, treningu i tak naprawdę jesteśmy w stanie dotrzeć za kulisy, tam, gdzie jako kibice czy obserwatorzy zwykle dojścia nie mamy. Ja z tego filmu korzystam w takim module o planowaniu kariery sportowej i na podstawie tego filmu pokazuję, że te ścieżki na sportowy szczyt są różne i nie ma uniwersalnego algorytmu, który zawodników tam też doprowadzi. Ale też to mi się bardzo pięknie łączy z modułem o budowaniu tożsamości i o tym, żeby nie opierać się tylko i wyłącznie na tożsamości sportowca, ale też mieć drugą nogę, na którą można postawić. Ten film jest też fajnym takim wprowadzeniem do autoprezentacji, która kończy przygodę z tym przedmiotem w liceum, a także kończy w ogóle całe 3 lata spędzone w naszej szkole. Film Drużyna to też fajne studium przypadku. Miał być dokument obrazujący sukces polskich siatkarzy podczas Mistrzostw Europy w Polsce. Niestety kamery uchwyciły gorycz porażki i niepowodzenia, ale ciekawe jest to, że on został zrobiony bezpośrednio przed tym, jak drużynę przejął Stefan Antiga, który w niecały rok Doprowadził naszą reprezentację do Mistrzostwa Świata. Więc też taki fajny moment na złapanie pewnych niuansów mentalnych, społecznych w tej drużynie, które potem być może doprowadziły nas do tak wielkiego sukcesu. I ostatni film, który rekomenduję, to Le Petit Train o dopingu w sporcie i myślę, że to tyle, jeśli chodzi o takie moje rekomendacje i filmy, które wykorzystuję i to, w jaki sposób je wykorzystuję. Teraz chciałbym pokazać fragment jednego z nich, fragment filmu Na fali, w którym zobaczycie to, w jaki sposób zawodnik Pingwin Cody radzi sobie z negatywną mową wewnętrzną i tym wewnętrznym krytykiem, który często mamy we własnej głowie. Od razu powiem, że jest to świetna ilustracja tego, w jaki sposób możemy skorzystać z tego paradygmatu Acceptance Commitment Therapy, czyli ACT.
24 surferów stara się właśnie dotrzeć do... A, ładnie! Teraz już tylko 18. Wszyscy pamiętamy, jak Cody Maverick kilka dni temu uderzył o dno. Rob, co on sobie w tej chwili myśli?
Nie wiem, ale musi się skupić i przede wszystkim myśleć pozytywnie.
Kiedy ty wreszcie coś osiągniesz?
Jesteś zerem, rozumiesz?
Trzeba było siedzieć w dreszczydołach, młody.
Hej, udało mu się! Tak trzymaj, młody, tak!
Wygląda na to, że pan Maverick jednak ma talent!
Kurczę, widzieliście to? O matko, myślałem, że się nie uda, ale potem zwyczajnie wyluzowałem, no wiesz, wyluzowałem i było dobrze.
Rany! To był niesamowity dzień!
Okej. Inne zastosowania filmu. No ja mogę powiedzieć, że jestem takim psychologiem, który ma film na każdą okazję. Film albo filmik przynajmniej, który może odnieść się w jakiś sposób do bieżących wydarzeń i sytuacji, w której zawodnik albo drużyna akurat się znajduje. I myślę, że to jest taki fajny dodatek do warsztatów, konsultacji indywidualnych, który w jakiś sposób też może zabodźcować jednostkę albo zespół. Okej, Ja dziękuję Państwu za uwagę. Bardzo się cieszę, że mogłem być z Państwem dzisiaj na konferencji Filmowe Psychotropy, przynajmniej w takiej formie. Jeśli będziecie mieć Państwo jakieś pytania odnośnie mojej prezentacji lub mojej pracy w ogóle, to jak najbardziej proszę się do mnie odezwać mailowo lub przez media społecznościowe. I zanim już się na dobre rozłączę, mam jeszcze jedną kwestię, do której chciałbym Państwa serdecznie zachęcić, a mianowicie miesiąc temu wystartowałem ze swoim autorskim podcastem, w którym opowiadam o psychologicznych aspektach sportu, aktywności fizycznej i optymalnego funkcjonowania. Zapraszam bardzo ciekawych gości. I jeśli tylko jesteście słuchaczami podcastu i chcielibyście wypróbować takiej audycji, to oczywiście gorąco do tego zachęcam. Jeszcze raz bardzo dziękuję za uwagę i pozdrawiam. Życzę dobrego dnia konferencyjnego.